Hey, whoa, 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 whoa. The, the tank's overflowing.
Hej, zbiornik wylewa. Tracimy karbonele.
Dude, we're losing our cod. Come on.
No nie.
Keep going. You guys gotta skid it to stop.
Trzeba się śpieszyć.
Watch out, watch out, watch out, watch out.
Zbieraj.
The hopper wasn't secure.
Zatrzymajcie to.
There's a hundred and ten thousand dollars worth of fish flopping around my deck.
Uwaga. Po pokładzie skaczą ryby warte sto dziesięć tysięcy dolarów.
And if they die, I lose all that money and I have to pay it.
Jeśli zdechną, stracę te pieniądze. Zbieraj ryby. Uważaj pod nogi.
We took a hard roll. The hatch came out, all the fish came out.
Black cod are really strong swimmers and they chase light.
Przy przechyle odpadł lej i ryby się wydostały.
They're not used to it. So when they see it, they charge up. They dart for it.
Karbonele są silne i gonią światło.
Put some weight on that thing.
Nie znają go, dlatego atakują.
A couple shots or something.
Pędzą ku niemu.
We were like so close.
Przyciśnij czymś ciężkim.
But there's always something to fix on these boats.
Jesteśmy blisko, ale na kutrze zawsze jest coś do naprawy.
Bolt it down.
Uwaga, stawiamy.
All right, good job, everybody.
Dobra robota, Cheyenne, dzięki.
Cheyenne, thank you.
Yeah, we lost a couple hundred pounds.
Straciliśmy kilkadziesiąt kilo, ale tak już jest.
But that's what it is.
Thank God for teamwork. Got it back in the tank and saved us all a lot of money.
Świetnie się spisali. Uratowali mnóstwo pieniędzy. Teraz wracamy do Dutch.
Out of here. Back to Dutch.